Cześć, cześć! Z tej strony Klaudyna z Zielowego Zakątka. Jesteśmy dzisiaj w ogrodzie, w ogrodzie, w ogrodzie u mojej babci, w ogrodzie warzywnym i będziemy sobie robić klasyczne ogórki kiszone. Pomysł na ogórki kiszone stąd, że po pierwsze jest czas oczywiście na kiszenie i mam ogórki, więc numer jeden. A numer dwa, zauważyłam, że w mojej bliższej i dalszej rodzinie są różne próby kiszenia, natomiast nie do końca zawsze to każdemu wychodzi, więc chciałam jakby podzielić się z Wami moimi doświadczeniami związanymi z kiszeniem ogórków. Jeżeli macie jakieś inne czy porady, bo wiadomo, że każdy robi to trochę inaczej, ma jakąś swoją ulubioną recepturę, znaczy każdy, ten kto robi i kto kisi, e, więc bardzo fajnie będzie mi poczytać, jak robicie to Wy. Pierwsza rzecz, której potrzebujemy, to ogórki, jak najlepsze. I no ja mam, jak widzicie tutaj, dużo, dużo ogórków. One sobie rosną tak po troszeczku, im mniejsze, tym lepsze. Taka wielkość jest ok, taka już trochę mniej ok, ale również. Czasami są jeszcze, o nie mam takich wielkich, czasami są jeszcze takie duże, przerośnięte, których głównie używamy na nasiona. I od jakości tych ogórków będzie jakość kiszonki zależeć, bo zdarza się, że wszystko się zrobi dobrze, dobrze, a na przykład ogórki niestety nie są od dobrego producenta, albo akurat, nie wiem, jest jakiś y, mokry rok, y, albo może być też tak, że te ogórki po prostu są jakoś mocno przenawożone i no nie będzie dobra ta kiszonka. Y, moje koleżanki, które mieszkają sobie w Warszawie, czy tam w ogóle w większych miastach, często sprowadzają specjalnie od jakiegoś tam rolnika znajomego te ogórki, żeby mieć jak najlepsze, żeby one były takie chrupiące i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest pierwsza rzecz, dobre ogórki. Bez dobrych ogórków nie będziecie mieć dobrej kiszonki i, i to się po prostu może nie udać. Druga to są liście, które dodaje się do smaku, ale dodaje się także do konserwacji, do konserwacji, do konser-, w celu konserwacji. Pierwsze to są oczywiście liście dębowe. Ze względu na zawartość garbników będziemy sobie kiedyś jeszcze mówić o korze dębowej. One mają takie działanie ściągające i sprawiają, że te ogórki są takie dość twarde. Tutaj mam jeszcze liście porzeczkowe, też porzeczka tam obok rośnie, więc wszystko jest, wiecie, ogródkowe tutaj. Też mogą być liście wiśni, ale jakoś tak nie mam za ładnych. Też mamy wisienki, zobaczę, może dam. Oraz oczywiście chrzan, również chrzan ukopany. Jeżeli kopać, kopiecie sobie, jeżeli kupujecie sobie chrzan, macie z głowy. A jeżeli kopiecie sami, to trzeba to dobrze wszystko wymyć, bo w glebie są różnego rodzaju bakterie, to raz, i one mogą wpływać po prostu negatywnie na proces fermentacji. E, więc wymyć to, ale to tak dobrze wymyć, nie tak opłukać, tylko wymyć, zwłaszcza te rzeczy, które miały kontakt z ziemią. Tak jak widać, ogórki niektóre nie mają kontaktu z ziemią, inne mają. Trzeba wszystko dobrze umyć, bo na wszystkim znajdują się naturalne drożdże, naturalne bakterie. E, po prostu tutaj występują i one mogą sprawić, że zanim się zdąży ukisić, czyli zanim zdążą bakterie probiotyczne tutaj zadziałać, no to niestety wcześniej nam spleśnieje, bo te szybsze grzyby i bakterie po prostu zajmą nam cały słoik. Więc to są właśnie takie najważniejsze rzeczy. I ostatnia rzecz to jest woda. Woda również im lepsza, tym lepsza.
Ja będę brać ze studni wodę przygotowaną, natomiast można również wodę filtrowaną. Nie polecam zalewać wodą prosto z kranu, zalewanie, na przykład mamy ogórki i zalejemy to nieprzygotowaną zimną wodą z kranu, bo znam też takie przypadki, to jest proszenie się o zagnicie tych ogórków, więc tego za bardzo nic nie będzie. Można te ogórki zrobić na szybko, czyli po prostu tak przygotować, zostawimy na, sobie na tydzień, dwa tygodnie w ciepłym miejscu i będziemy sobie jeść na bieżąco, jak to lubi. Natomiast można również przygotować je tak, ja będę po prostu na zimę, żeby one troszeczkę dłużej tutaj były. Mój plan jest taki, pierwsze ogórki zrobimy sobie klasycznie, ale oprócz tego chciałam troszeczkę poeksperymentować, może nie dziś, może w przyszłym tygodniu, jak się tych ogórków tutaj dozbiera, i chciałabym zrobić e, kiszone ogórki w sosie sojowym z chili i drugie to miały być kiszone ogórki z cząbrem, takimi ziołami prowansalskimi, e, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie do takich mieszanek e, ogórkowych. E, także właściwie to tyle. E, jakby ktoś właśnie nie widział ogórka w rzeczywistości, to wygląda to tak, rośnie troszeczkę podobnie do dyni, zbiera się, my mamy tutaj właśnie takie bardzo fajne, czasami się nazywa lady fingers, takie malutkie, malutkie ogórki, im mniejsze właśnie, tym lepsze, tym smaczniejsze. I to tyle, jeżeli chodzi o takie podstawy kiszenia. Aha, i jeszcze bardzo ważną rzeczą jest to, że wszystko, co kisicie, ma znajdować się pod powierzchnią wody. Nie może być tak, że dopóki ten ogórek nie jest ukiszony, że on się tam kisi, kisi, wy wyciągacie jednego, on zaczyna wypływać na wierzch. I to jest proszenie się o kłopoty, ponieważ wy, e, kiedy ten ogórek zaczyna sobie pływać po wierzchu, a jeszcze nie jest ukiszony, to on dużo szybciej się zepsuje, dużo szybciej zapleśnieje. Więc często niepowodzenia ogórkowe wynikają z tego, że właśnie albo jest zły ogórek, e, albo jest niewymyty porządnie, e, dobrze jest sobie jednak sparzyć te słoiki wcześniej, e, albo właśnie wynika z tego, że tak się zostawia te słoiki, nie zamyka się ich i um, wyciąga się jednego ogórka, później te wszystkie ogórki zaczynają pływać do góry yy, i, i po prostu to wtedy wszystko gnije. Też na przykład moja mama zrobiła niezbyt udany sposób, że wrzuciła tam kawałek chleba, też wyciągnęła ten ogórek, chlebek zaczął po wierzchu gdzieś tam pływać, no i wiadomo, jak to się wszystko skończyło. E, także pamiętajcie, że dopóki się nie zakisi, to musi być pod wodą i jak coś robicie z tymi ogórkami, koniecznie chcecie posprawdzać i potem je włożyć, to ręce też muszą być umyte, żeby tam te inne rzeczy nie wykładać. E, ogólnie Was zachęcam do kiszonych ogórków. E, u nas w domu teraz je się mniej niż dawniej. Babcia właśnie wspomina, że dawniej to robili wielkimi, wielkimi po prostu wiadrami te ogórki. E, natomiast ja zamierzam ich jeść jak najwięcej, bo wiadomo, że kiszonki to właśnie, e, wiecie, są jogurty probiotyczne, ale jest też kiszo-, kiszony ogórek probiotycz-, probiotykiem e, również e, i, i jest to bardzo proste. Do czytania, do usłyszenia, do zobaczenia na Zielonym Zakątku. Tam będzie przepis, może Wam jeszcze pokażę, jak to dokładnie przygotować i na przepisie, w przepisie także znajdziecie jakieś takie wskazówki dla początkujących, jeśli jeszcze nie próbowaliście. Hej, hej, miłego dnia. Ja idę umyć te ogórki właśnie teraz porządnie. Może jeszcze coś uzbieram, zobaczymy.